Obchody stulecia oddziału Zagłębia Węglowego S E P powoli dobiegają końca. czwartego listopada w Galerii Teatru Korez z okazji zbliżającego się święta odzyskania niepodległości odbył się jubileuszowy wieczór pieśni patriotycznych połączony z finisażem wystawy pod tytułem Elektryczna dusza.
Elektrycy lubią śpiewać, a z tak wielkiej okazji, z okazji tak ważnej dla naszego kraju i także dla stowarzyszenia, które powstało sto lat temu. Państwowość nasza to sto jeden lat od, po odzyskaniu niepodległości Stowarzyszenie Elektryków Polskich liczy sto lat. A naj, najpiękniej się radować jest muzyką. Muzyką, pieśnią. To jest prawdziwe źródło radości. Zaczęliśmy ten zwyczaj w dwa tysiące szóstym roku, a więc już trzynaście lat temu. No i co roku organizujemy w różnych miejscach.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Stukają, wołają, puść panienko, stukają, wołają, puść panienko.
Dla nas był to rok wspaniały, polegający na tym, że praktycznie od grudnia ubiegłego roku zaczęliśmy obchody tego wielkiego święta, jakim jest stulecie całe, całej naszej organizacji, całego naszego stowarzyszenia S E P. I w tym tak się złożyło, że nasz oddział, oddział Zagłębia Węglowego, jest jednym z założycieli tej organizacji i z tego powodu bardzo sobie cenimy i przyłożyliśmy wiele starań do tego, żeby te obchody były wspaniałe. Oczywiście rozpoczęliśmy w Bibliotece Śląskiej, później mieliśmy kilka ciekawych spotkań kulturalnych i taką kulminacyjną częścią naszych obchodów była konferencja elektryki, którą organizujemy z częstotliwością co trzy lata praktycznie.
S E P koncentruje swoją działalność na wspieraniu rozwoju polskiej energetyki, nowoczesnych technologii, fotowoltaiki czy elektromobilności. Innowacyjne formy działalności przemysłu elektrotechnicznego są w tej chwili priorytetem oddziału Zagłębia Węglowego i całego stowarzyszenia.
S E P jest chyba największą organizacją społeczną w Polsce. Zrzesza bardzo dużo dorosłych, doświadczonych ludzi, ale też udaje nam się do S E P-u przyciągać młodzież, młodych techników, młodych inżynierów. Dlatego wydaje mi się, że poprzez te młode pokolenia Gdzie ich zapał do pracy, do działalności społecznej, łączony z doświadczeniem takich ludzi jak ja i o wiele starszych ode mnie, pozwoli na to, że myślę, że bardzo, bardzo długo będzie funkcjonowało to stowarzyszenie i na pewno nie my, ale następne pokolenia doczekają się dwustulecia obchodów naszej organizacji.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani.
Prezes O Z W S E P profesor Jerzy Barglik złożył także życzenia całemu stowarzyszeniu na kolejne jubileusze.
Przede wszystkim rozwoju, a więc sprostania potrzebom, wymaganiom, jakie stawia środowisko zewnętrzne, bo to kwestia rozwoju polskiej energetyki, elektryki, to niezwykle ważna rola do odegrania przez stowarzyszenie. A jest teraz działalność stowarzyszeń naukowo-technicznych, no napotyka, trzeba to przyznać, pewne trudności, jeżeli chodzi o finansowanie. No i jeżeli uda się nam to pokonać, no to będzie prawdziwy sukces na następne sto lat.
Uroczyste obchody stulecia O Z W S E P zakończy spotkanie świąteczne, które odbędzie się dziewiątego grudnia w Bibliotece Śląskiej.